Okej, poprzednio mieliśmy zajebiście krwawą, epicką bitwę. Tym razem, moi drodzy, moi drodzy, moi drodzy, chciałbym przedstawić wam nieco, nieco inną rzecz, a mianowicie Custom Battle, Period All. Tym razem chciałbym wam przedstawić naszych kochanych zielonoskórych. Ehe, bo to są zielonoskórzy, to są koksy. I co robią zielonoskórzy, jak potrzebują drewna na opał? Ścinają drzewa. Zatem tym razem, moi drodzy, będziemy ścinać drzewa, albo to drzewa będą ścinać nas. W każdym razie nie wiem, mam nadzieję, że to my mimo wszystko będziemy ścinali drzewa, a to nie, i że drzewa nie będą nas ścinać. 20 ataku, 30 obrony, 12 szarży. Czarni orkowie, Black Orcs. Również bardzo ciekawa jednostka, której zbafowaliśmy nieco atak. Przeciwko drzewom, Dryadom, którzy również mają 20 ataku, 26 obrony. I których również zbafujemy. I zobaczymy, kto będzie ich kogo ścinał. My będziemy ścinali drzewa, czy też drzewa będą ścinały nas. Mamy nieco lepsze statystyki, aczkolwiek z tymi statystykami równie bywa, ponieważ ostatnio jak zdarzyły się dwa oddziały w podobnych statystykach, to wyglądało to w ten sposób, że zostali przeczołgani przez wojowników chaosu. Dobra. Zatem, kto zwycięży? Orkowie czy drzewa? My będziemy ścinali drzewa, czy też drzewa będą ścinać nas? Przy okazji zobaczycie, jak wyglądają trekini z tego, jak się biją. Trekini z Avelornu. Okej, to są czarni orkowie. Mają fajny design, moim zdaniem design lepszy ze względu na te fajne hełmy. Takie żelazne, okute łby żelazem. I tutaj, kurde, naramienniki z kości niektórzy mają. Moim zdaniem wyglądają lepiej niż podobna jednostka czarnych orków z tego, z Call of Warhammer. O ile to nie jest ten sam design, ale zdaje mi się, że czarni orkowie w Call of Warhammer mieli nieco inny design i wyglądali nieco gorzej. W każdym razie gramy orkami tak, jak się gra orkami, czyli charge! Bo ja w orkowie co lubią robić? Lubią szarżować właśnie w ten sposób. Biec na wroga, żeby się w niego wbić i go rozpieprzyć. Okej, a tutaj są Dryadzi, czyli drzewa. Takie mini-enty, piechota mini-entów. Drzewiasta piechota, mocna jednostka, aczkolwiek nie do końca, okej. Zaraz dojdzie do zderzenia. I ta jednostka ma tą wadę, że ona nie trzyma szyku jako takiego.
I nasi ponoszą straty, aczkolwiek oni też ponoszą straty. Czyli zarówno my ścinamy drzewa, jak drzewa ścinają nas.
Our men are winning the battle. If we continue like this, we will smash the enemy.
Nie powiedziałbym, bo ponosimy duże straty, aczkolwiek mamy przewagę liczebną i to ona nam chyba zapewnia zwycięstwo.
The enemy are badly bloodied. They have lost half their men.
Bo szybko ścinamy ich, ale oni też szybko w początkowej fazie bitwy ścinali nas. I kurde pazurki tych drzew przebijają się przez płytowe pancerze orków. W zasadzie diardzi jako tacy są słabi jak przecinek, aczkolwiek mają też swoje zalety. Okej, dobra, widzę, że wygrywamy to. Okej, tutaj w zasadzie padają na...
The enemy army flees the field. After them, cut the cowards down.
Okej, wyrżnęliśmy ich sprawnie, zostało nas 115.
This is a clear victory that goes to only men of great virtue and valor.
Czyli są znacznie silniejsi, bo ja spodziewałem się, że raczej diardzi w jakiś sposób cudem nas zmasakrują. I to jest silna jednostka, tylko pytanie, jak silna? Czarni orkowie. Ponieważ głównym wrogiem orków były krasnoludy. I w następnym odcinku przeciwstawię orków pancernemu fajnemu oddziałowi krasnoludów, żeby sprawdzić, owszem, czarni orkowie są silni, pytanie tylko jak silni. I o tym jak silni przekonam się w następnym odcinku. Do zobaczenia, cześć, trzymajcie.